Jakieś 15 lat temu Valve, a więc firma, która w tamtym czasie kojarzyła się wyłącznie z produkcją i dystrybucją gier, postanowiła zrewolucjonizować całą branżę. Wywrócić obowiązujący od lat porządek do góry nogami, a przy okazji rzucić wyzwanie wszechpotężnemu Microsoftowi. Wszystko to za sprawą zupełnie nowej kategorii urządzeń do grania. Komputerów, ale prostszych w obsłudze i zaprojektowanych z myślą o grze w salonie. Innymi słowy, Valve chciało stworzyć coś na kształt hybrydy łączącej najlepsze cechy konsol i gamingowych PC-ów. Co z tego wyszło? Jak widać, wciąż mamy ten obowiązujący od zarania dziejów podział, więc nic nie wyszło. Rewolucja zakończona niepowodzeniem. Historia Steam Machines jest jednak warta przeanalizowania, bo po pierwsze rzadko kiedy mamy do czynienia z tak odważnymi projektami, a po drugie trzeba docenić długofalowe skutki tej nieudanej operacji. Gdyby nie Steam Machines, prawdopodobnie nigdy nie otrzymalibyśmy tego cacuszka, a na pewno nie w tak dopracowanej formie. Ale zacznijmy od początku. Najpierw intro, no bo musi być intro. Przeszło dekadę temu ponad 70% wszystkich gier zakupionych cyfrowo na PC-tach pochodziło właśnie ze sklepu Valve. Pojawił się jednak pewien problem, to znaczy Microsoft zorientował się, że od tak oddał gigantyczny rynek dystrybucji gier i aplikacji w ręce zewnętrznych firm. Dlatego wraz z Windowsem 8 w systemie pojawił się zintegrowany z nim sklep o nazwie Microsoft Store. W tej sytuacji Valve poczuło się zagrożone, ponieważ zdało sobie sprawę, że Steam jako platforma jest w 100% zależny od Windowsa, a co za tym idzie, od widzimisię Microsoftu. Gdyby Microsoft postanowił dokręcić śrubę i utrudnić życie zewnętrznym platformom, to tak naprawdę nie byłoby jak się przed tym bronić. Dlatego pojawił się pomysł stworzenia alternatywy. Jednocześnie Valve postawiło sobie za cel wprowadzenie PC-ów na salony, tak by zlikwidować ten podział, o którym mówiłem wcześniej. Że jak komputer to raczej na biurku, a jak konsola to pod telewizorem. Pierwszym krokiem w tym kierunku było powstanie nowego interfejsu, czyli Big Picture. Trybu pełnoekranowego, po którym dało się wygodnie poruszać nawet za pomocą pada, trochę jak w menu konsoli. Ale to był dopiero początek. Za kulisami firma rozpoczęła pracę nad własnym urządzeniem do grania, któremu media początkowo nadały nieoficjalną nazwę Steambox. Od samego początku celem nie było jednak stworzenie konkretnej konsoli z logiem Valve, tylko zupełnie nowej kategorii produktów. Całej linii komputerów z nowym, opartym na Linuxie systemem, ale produkowanych przez najróżniejsze, chętne do współpracy firmy. Oficjalne ogłoszenie tych rewolucyjnych planów nastąpiło we wrześniu 2013 roku. Wówczas Valve zapowiedziało trzy nowe produkty tworzące coś na kształt ekosystemu. SteamOS, czyli oparty na Linuxie system operacyjny, Steam Machines, czyli linię kompaktowych komputerów oraz Steam Controller, czyli bardzo nietypowego, futurystycznego pada z dziwacznym układem przycisków. O Steam Controllerze nagrałem już oddzielny materiał, więc nie będę się powtarzał. W dużym skrócie, początkowo Steam Controller miał być całkowicie pozbawiony analogów i klasycznych przycisków, za to wyposażony w dotykowy wyświetlacz i dwa zaawansowane gładziki symulujące myszkę. Ostatecznie w kolejnych latach ten projekt mocno ewoluował i nie trafił na rynek w aż tak rewolucyjnej formie. Ale mimo to wciąż był jedyny w swoim rodzaju. W międzyczasie Valve pracowało już nad prototypem Steam Machines, który miał stanowić punkt odniesienia dla zewnętrznych producentów. W gruncie rzeczy był to normalny komputer z możliwością swobodnej wymiany podzespołów, jednak z autorskim systemem chłodzenia i bardziej kompaktową obudową. Już w grudniu 2013 roku pierwsze egzemplarze testowe zapakowane w potężne drewniane skrzynie trafiły do 300 wytypowanych szczęśliwców. Występowały w kilku konfiguracjach opartych na procesorach Intela i kartach graficznych Nvidia. Dzisiaj taki prototyp to bardzo rzadki obiekt kolekcjonerski, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda i co potrafi dzisiaj, to 2 lata temu testował go Linus. Taki mały youtuber, może ktoś nie zna, to mogę polecić. W filmie można zobaczyć m.in. autorski system odprowadzania ciepła, który w tak niewielkiej obudowie odgrywał ważną rolę. Testerzy otrzymali też prototypową, zupełnie inną od finalnej wersję Steam Controllera. Co prawda już bez planowanego pierwotnie ekranu, ale też jeszcze bez lewego analoga i z dziwnie rozmieszczonymi przyciskami pośrodku. Cały projekt nabrał realnych kształtów w styczniu 2014 roku, kiedy to na targach CES zaprezentowano aż 14 różnych modeli Steam Machines. W różnych kształtach, kolorach, rozmiarach i konfiguracjach, a co za tym idzie oczywiście cenach. Te wahały się od niecałych $500 do nawet 6000. Poznaliśmy też firmy, które zamierzały wprowadzić Steam Machines do swojej oferty. W tym m.in. CyberPower PC, Falcon Northwest, Origin PC, Digital Storm, iBuyPower, Maingear, Gigabyte czy chyba najbardziej znane Alienware. Premiera miała nastąpić jeszcze w roku 2014 i producenci swoją robotę wykonali, natomiast Valve, które odpowiadało za system oraz kontroler, no nie do końca. W maju ogłoszono, że wszystko będzie gotowe dopiero pod koniec 2015 roku. W efekcie Alienware, które nie chciało czekać, wypuściło swojego Steam Machine bez SteamOS-a i Steam Controllera. Za to z Windowsem 8 i padem od Xboxa 360. I to nie jedyny kwas, który powstał na linii Valve, producenci komputerów. Zaraz do tego dojdziemy. Niewiele osób wie, że mało brakowało, by już wtedy razem ze Steam Machines na rynek trafił też Steam Deck. Czy może raczej jego prekursor o nazwie Smash Z. Miało to być urządzenie zaprojektowane i wyprodukowane przez zewnętrzną firmę, ale w ogólnych założeniach bardzo podobne właśnie do Steam Decka. Na pokładzie SteamOS, układ AMD, 5-calowy dotykowy ekran o rozdzielczości 720p, obsługa Remote Play i kontroler z charakterystycznymi gładzikami. Projekt rodził się w gigantycznych bólach. Odbyło się kilka zbiórek, wielokrotnie wydawało się, że został anulowany, później znowu wracał w trochę zmodyfikowanej formie I ponownie wpadał w tarapaty. Mimo powstania działających prototypów ostatecznie nigdy nie udało się doprowadzić go do końca. A nie brakuje też opinii, że od samego początku to było jedno wielkie oszustwo mające na celu wyłudzenie ogromnych pieniędzy. Może kiedyś przyjrzymy się temu bliżej. Na razie wróćmy do Steam Machines. Na początku 2015 roku Gabe Newell zaprezentował kolejny element Steamowego ekosystemu, czyli Steam Link. Niewielkie, stosunkowo tanie urządzenie pozwalające na bezprzewodowe strumieniowanie z komputera na telewizor. Bardzo fajny pomysł i sprzęt, tylko na kilka miesięcy przed premierą Steam Machines pokazano urządzenie pozwalające na uzyskanie bardzo podobnego efektu bez Steam Machines, wykorzystując do tego zwykły komputer stojący w innym pomieszczeniu. Czy to była dobra decyzja biznesowa zwiększająca popyt na komputery? Nie wiem.
Choć się domyślam.
W każdym razie 10 listopada 2015 roku wreszcie nastąpiła oficjalna premiera wszystkich trzech urządzeń sygnowanych logiem Valve i no świat nie zatrząsł się w posadach. SteamOS okazał się być systemem dość topornym i niestabilnym, a do tego mającym duże problemy z kompatybilnością. Trafiłem na informację, że w momencie premiery systemu tylko niecałe 22% całego katalogu Steam dało się bezproblemowo uruchomić na SteamOS. Do tego wersje przygotowane z myślą o Linuxie nierzadko działały gorzej niż te Windowsowe. Niektórzy producenci świadomi błędów i ograniczeń ostatecznie wycofali się z całego przedsięwzięcia albo przynajmniej z fabrycznej instalacji SteamOS na swoich komputerach. I tak na rynek trafiły kolejne Steam Machines bez kluczowego systemu operacyjnego. To tylko spotęgowało i tak ogromny chaos wynikający z opóźnionej premiery, dużej liczby producentów i konfiguracji. Cel, jakim było uproszczenie i uporządkowanie rynku pecetowego, tak by zakup gamingowego komputera stał się równie prosty co zakup konsoli, pozostał niezrealizowany. Niestety nie znamy dokładnych wyników sprzedaży, jednak wiemy, że do czerwca 2016 roku, a więc 7 miesięcy po premierze, do użytkowników trafiło około pół miliona Steam Controllerów. Te były sprzedawane oddzielnie, ale także dołączane obowiązkowo do każdego komputera z linii Steam Machines. A więc możemy założyć, że komputerów rozeszło się mniej niż 500 tysięcy. I oczywiście to są dane dotyczące tylko okresu 7 miesięcy po premierze, ale nie wydaje mi się, żeby później sytuacja uległa poprawie. Wielu producentów zaprzestało sprzedaży Steam Machines już pod koniec 2016 roku, a Valve skutecznie wyciszyło temat. Faktyczny, definitywny koniec nastąpił w kwietniu 2018 roku, kiedy cała sekcja Steam Machines zniknęła ze sklepu platformy. Valve wystosowało wówczas oświadczenie, tłumacząc, że to nie tak, że firma nie rezygnuje z budowy konkurencyjnej, otwartej platformy do gier i że nadal pracuje, by Linux stał się bardziej przyjaznym środowiskiem dla graczy. Ale jednocześnie było to potwierdzenie, że idea Steam Machines poniosła spektakularną porażkę. Po pierwsze, nie wiem, czy Valve odpowiednio, albo może raczej, czy w ogóle zdefiniowało grupę docelową, to znaczy kto konkretnie miał te komputery kupować. Konsolowcy z reguły mieli już konsole i byli z nich zadowoleni.
Pecetowcy mieli pecety z Windowsem. Z reguły służące im nie tylko do gier, ale także do nauki, pracy czy innych codziennych zastosowań. I raczej niewielu było gotowych na zakup kolejnego, drogiego komputera tylko po to, żeby trochę wygodniej pograć sobie na telewizorze. Tym bardziej, że w sprzedaży był też znacznie tańszy Link. Ogromnym problemem był nieznany, ale też niedopracowany i problematyczny system operacyjny. Recenzenci narzekali na jego stabilność, toporny interfejs, wydajność w grach i przede wszystkim wspomnianą już kompatybilność. Z czasem sytuacja się poprawiała, jednak nie było żadnego racjonalnego powodu, by ograniczać sobie dostępną bibliotekę gier, podczas gdy na Windowsie śmigało absolutnie wszystko. Trzeba pamiętać, że w 2016 roku Proton, czyli warstwa kompatybilności pozwalająca uruchamiać na deku prawie wszystkie gry skompilowane pod Windowsa, jeszcze nie istniał. A jednocześnie deweloperzy nie palili się do tworzenia dedykowanych wersji na tak niszowy system jak Linux. Nie wiem, jak to wyglądało w roku 2016, ale obecnie Linux to wśród użytkowników Steama, uwaga, nieco ponad 2,3% całości. W momencie premiery Windows był rozwiązaniem pewniejszym, bardziej powszechnym i bezproblemowym, a do tego darmowym, bo Microsoft udostępniał dziesiątkę w ramach bezpłatnej aktualizacji. Kolejny powód to totalny bałagan, chaos i nieczytelna oferta. Ogromną zaletą konsol jest prostota i bardzo niski próg wejścia. Nie musisz się znać, po prostu idziesz do pierwszego lepszego elektromarketu, kupujesz i masz absolutną 100% pewność, że do końca generacji zagrasz we wszystko. W przypadku Steam Machines trzeba było w ogóle dowiedzieć się o ich istnieniu, następnie wybrać producenta, konfigurację, a na koniec jeszcze sprawdzić, czy gra, na której nam zależy, zadziała na SteamOS. Wydaje mi się, że w tamtym czasie ten projekt zwyczajnie nie mógł się udać. Natomiast bardzo się cieszę, że Valve zaryzykowało, ponieważ jak już mówiłem, długofalowym skutkiem porażki Steam Machines jest to. Mamy tu kontroler będący udoskonaloną wersją Steam Controllera z dwoma gładzikami, żyroskopem, ale też z normalnym krzyżakiem i analogami, dopracowany Steam OS z Protonem pozwalającym na uruchomienie prawie każdej gry z Windowsa i to bez spadków wydajności, a czasami nawet ze wzrostem. Mamy obsługę gry zdalnej, która w formie przenośnej sprawdza się jeszcze lepiej niż stacjonarnie i przede wszystkim mamy markę. Steam Deck stał się samodzielnym, rozpoznawalnym produktem. Niemalże oddzielną platformą funkcjonującą obok klasycznych konsol i komputerów. Myślę, że udało się to osiągnąć przede wszystkim dlatego, że Valve samodzielnie opracowało hardware i przygotowało jedno konkretne urządzenie. Co prawda w trzech wariantach, ale różniących się od siebie minimalnie. A więc skoro udało się ze Steam Deckiem, to może po kilku latach warto wrócić także do pomysłu Steam Machines. Może tym razem uda się podbić rynek stacjonarnych urządzeń do grania, albo przynajmniej się na tym rynku utrzymać. Moim zdaniem sytuacja nie jest tak prosta, jak mogłoby się wydawać. Wydaje mi się, że Steam Deck odniósł sukces przede wszystkim dlatego, że jest handheldem, a w tym segmencie konkurencja jest zdecydowanie mniejsza. Rynek stacjonarnych konsol i PC-ów wygląda zupełnie inaczej i obawiam się, że dziś dla Steam Machines wciąż nie ma na nim miejsca, a już na pewno nie w dawnej, rozproszonej formie.
Być może gdyby Valve samodzielnie wyprodukowało zarówno oprogramowanie, jak i sprzęt, szanse byłyby większe. Osobiście widziałbym Steam Machine jako niedrogi, niewielki komputer będący takim odpowiednikiem Xboxa Series S. Ewentualnie położyłbym większy nacisk na promocję samego systemu, tak by każdy chętny mógł samodzielnie zainstalować SteamOS na swoim komputerze. Póki co najnowsza, a więc tak naprawdę jedyna nadająca się do użytkowania wersja systemu dostępna jest tylko na Decku. Co jakiś czas pojawiają się plotki, że Valve coś tam za kulisami knuje. A to rzekome przecieki dotyczące specyfikacji, a to wizualizacja Steam Controllera 2. Być może faktycznie coś jest na rzeczy, ale dzisiaj trudno powiedzieć cokolwiek konkretnego. Na razie musimy się zadowolić amatorskimi, fanowskimi projektami, na przykład takimi jak ten. W zeszłym roku pewien gracz zbudował sobie nowoczesną wersję Steam Machine z RTX-em 3080 i Ryzenem 5800, a całość umieścił we własnoręcznie zaprojektowanej i wydrukowanej obudowie. Dajcie znać, co wy sądzicie o samej koncepcji Steam Machines oraz czy chcielibyście powrotu tych urządzeń na rynek, a jeśli tak, to w jakiej formie. Dzięki i do zobaczenia.